Jak już jestem w górach, to idę po nich połazić. Może co dojrzę. No dobrze, że sandałka nie wzięłam. Tylko takiego dziada chodzę ostatnio w tym, a to już też 2 lata ma. A, to tam ta skała. Trzeba na nią wleźć. A, godzinka jest to. To pykam. Ktoś tu ma taką wielką smoczą roślinę albo fisajes. I musiał skarczować połowę, by się tak rozrosła. O kurczę, cały płot tego mu obrosło. Fajne rzeczy tu ludzie mają. A wiecie, co we wsi widziałam? Wstawię zdjęcie. Słyszałam już i polski język. A w lodówkach odkryłam kiszonki i pisze, że Polish są. Naturaleza Probioticos. Takie rzeczy znajdziecie w Vilcabambie. Nie są tanie, bo 6,50 ta natura kosztuje. Taki widoczek mam. Pogoda? Słońce jest, ale chmura cały czas wisi. Jeszcze nie padało. Mam nadzieję, że nie zacznie. Uuu, tutaj fajne ptaki się drzą. To na dole tam to Vilcabamba. Fajna mała mieścina. Czasem droga. Ale może być. Lubię takie miasta, bo się szybko nie gubię. Znajduję wszystko. Jest bezpiecznie. Idę po takiej dróżce. Nie ma źle. Jak daję radę na tym klapoku, naprawdę sobie challenge wymyśliłam. Cały czas mi się to odpina. Jeszcze trochę mi zostało. A nie kręcę, bo wieje. I super w trawie, jak ja lubię trawy kwitnące. <laughs> Żartuję. Alergię mam na nie. A to akacja. Po drodze też dużo było. W pewnym momencie tam, gdzie mecka pędzili. Albo coś z agawy. Ładnie tu. Jeszcze kawałek mam, jeszcze zobaczę na mapkach. Ale sobie wymyśliłam z tym buciorem, już teraz żałuję. Ale nie chciało mi się wracać. Ach, mega lasek, wieje. Ale nie ma źle, nie ma ani zimno. Tak w sam raz. Droga też nie jest najgorsza, to jest bardzo płasko. Nie wiem, gdzie dojdę i czy dojdę. W tym laczku się wybrałam. No fajny ten lasek. I oczywiście to wszystko na drzewach, co widzicie, jakie wielkie. To są powietrzne, piękne. Rosną tak cudownie tutaj.
O, jeszcze kawałek, widzicie ten krzyż tam? To muszę smykać, nie wiem, czy iść, czy nie. W klapku tak niezbyt. <laughs> Challenge dzisiaj klapkowa. Prawie doklapałam, jeszcze mam ten kawałek. Ale nie idźcie na takich butach. Jak widzicie podróżników na takim czymś, to oni gówno i nigdzie chodzą. Tak samo w flip-flopsach. Człowiek normalnie nogę skręcić może, to nie jest but na takie coś. W dodatku mi się ten <laughs> jeden cały czas otwiera i muszę co parę metrów poprawiać, a ten drugi mi się przesuwa. Tragedia. Ale doszłam, już prawie jestem. Challenge zaliczony. A ten krzyż widzę, że z luster zrobiony już taki potłuczonych mocno. Doczłapałam raczej, nie wlazłam, bo z włażeniem to ma mało wspólnego, raz tyle czasu. Przez laczkę trzeba. O kurna, tam idzie dalej. O. A w tym laczku, a tam do tego drzewa. Albo muszę obaczyć. Ciekawie to wygląda wszystko. I widoczek. Tam jest fajna pogoda, widzę tam. No tutaj nad Vilcabambą tak niezbyt. Pytanie, co tu miało miejsce? Grochy, ktoś rozsypał jakieś kwiaty i banany. Czyżby jakieś małpy tutaj ognisko i dary składały? Oj, hipisostwo mieszka w tej Vilcabambie, nie wiem, o co chodzi. Ale coś tu jest na rzeczy. Ryże widzę. Kiwi zostało, nikt nie chciał. Nawet ptactwo nie chce tego kiwi zagranicznego, bo nie wierzę, że to tutejsze jest. I banany, jakby ktoś zgłodniał, to można się pożywić, bo to jeszcze świeże. Także to nie tak dawno miało miejsce. Co tu jeszcze widzę? Soczewica albo taka ciemna. Ktoś dary składał i palił. Takie rzeczy w Vilcabambie. <laughs> Szamańskie. Ale to drzewko tutaj tak pięknie. Jeszcze ta ławeczka, no. Cud malina. Ja się wracam, ale może jutro z rana przyjdę. <laughs> Tak zawsze mówię z rana i potem dupy ruszyć nie umiem. Jak już wyjdę, to wyjdę, ale najgorzej wyjść, ale jejku, to wygląda jak Alpy, ale takie vor Alpen, czyli przed Alpy. Bawarskie takie, jak to pięknie wygląda tutaj. Tak swojsko i domowo.
Ta brama oznacza, że jestem w punkcie wyjścia. Góra liczy się, pamiętajcie, jak jesteście w domu. A ja sobie myślę, po co oni tą żadną folię tu wyłożyli? A tutaj spadło gniazdo dzikich os. A na wierzchu na bramie jest jeszcze jedno. Nie wiem, czy odpadło, czy... Teraz pomacałam to białe, to nie jest wosk, to jest takie mechaty. Znaczy bawełniany. To będą może jaja tych os, nie wiem jak się to nazywa. W każdym bądź razie to nie wosk, szkoda. Bo szukam. Znaczy znalazłam świeczki w Cuence za jednego dolca. Ale pan nie był pewny, czy są bez dodatków, więc odpuściłam. Mam nadzieję, że nie pichnie. Jaki olbrzym. Wygląda jak iguana. Chciałabym pokazać, jak on wygląda w rzeczywistości, jaki wielki. Ale on mi ucieknie, no. Ten kamień jest jak mojego półbuta. To jest szarańczo, ale piękno. Naprawdę. To jest moja ręka. Zaraz przy nim. I on jest jak jeden duży palec, taki wielgachny. No, ciężko nakręcić. Ja nie mam wprawy w kręceniu. Ja nie YouTube'owa gwiazda. Drugie podejście, tym razem na sandałku. Mam z miejsca, gdzie ostatnio skończyłam, 900 metrów piszę. 22 minuty. Jestem pod górą, z tej strony mam dobrą pogodę. A z tej się ćmi, ale trzeci raz tu podchodzę i idę teraz. 22 minuty się powinna pogoda utrzymać. Zobaczymy. Pykam. Idzie się przy górze. Trzeba od krzyża podejść w górę i potem w dół. To nie jest najgorsze, ale tutaj, w tym lesie, jest dość wąsko. Dobrze, że mam inny but, bo źle się idzie. No po takim wąskim i skośnym. Nawet pełny but by się przydał, ale mi jest zawsze za ciepło, ja wolę na sandale. Także tak to wygląda. Gdzieś tu będzie wyjście zaraz, 13 minut jeszcze mam. Uszłam kawałek i widzę, jak prowadzi droga tu przy górze i tam gdzieś, nie wiem, czy jeszcze w bok albo w górę pójdzie tam na końcówce. Zobaczymy.
Wdeptałam na grań, idzie się tą dróżką, trzeba tam zygzakiem obejść. W ogóle całą górę się obchodzi 1000 razy, jak to normalnie. W górach teraz idę po grani 370 metrów, ale nie wiem, czy tu będzie w ogóle jakiś krzyż, myślę, że nie. Tylko tamten narcystyczny, lustrzany. Tak wygląda grań. Takie sobie to przepaście. Nie wiem, jaka to jest wysokość. Jeden Ekwadorczyk mówił coś 1700, także to nie jest nie wiadomo co, motyl to fruwa. Dzisiaj mam fajną pogodę, nie wieje. Że nawet mikrofon nie potrzebuję, jeszcze kawałek. Ach, tam widzę, że coś jeszcze prowadzi, albo tam. Tą granią. Ja uwielbiam chodzić po graniach. Lepiej się chodzi niż po tę górkę, bo bardziej płasko. Już przeszłam kilka grań w swoim życiu. Jedna z gorszych to Watzmann i Zugspitze, ale Zugspitze Jubiläumsgrat. Także to jest już taka dość poważna grań, górka. Okej, to ja smykam i nakręcę, jak będzie wyglądać pogoda z tej strony. Mam piękną za mną, tylko idzie jakiś taki niefajny sęp. Zziajałam się na tej górce, widać, ale tak już jest w górach. Smykam. Weszłam, ale szczerze powiedziawszy nie chciało mi się. Idzie się tą granią w dół, bokiem, potem cały czas tą granią tu i tu. Także schodzi się. Nie wiem, czy jestem wyżej. Mam wrażenie, że jestem niżej. Zaraz zobaczę na mapach. Mam nadzieję, że widać. Jestem na Mandango. No niestety moja mapka ostatnio w ogóle nie wyznacza trasy. No i muszę zejść teraz z powrotem tu do tego punktu czerwonego, który sobie zaznaczyłam i na dół. A nie mam wody. O kurczę, to tu idzie iść dalej. Ja muszę zobaczyć, ale mi się już nie chce. Nie umiem w to uwierzyć, ale zdecydowałam się zrobić obejście. Bo przemyślałam, tutaj też nie było zbyt łatwo, a tu mi się wydaje łatwiej zejść. Chociaż jest, myślę, że dalej, bo jest 3,7 km. Zrobię cały trail. Kurczę, nie mam wody, to jest moje <laughs> największe zmartwienie. Mam jeden malutki łyczek. Taka mądra jest. No nic. Pykam naokoło. O, tu jest jakby lepiej, na mapce też to lepiej widać. Muszę się śpieszyć. Godzinka. Pechowa ta góra. Właśnie zgubiłam i znalazłam kamerę. Wróciłam się ponad kilometr. Nie robię okręgu, bo musiałam się wrócić do jednego punktu. Nie wiem, czy jak lałam, nie zgubiłam jej. W każdym bądź razie leżała na trasie. Och. No nic, mam kamerę i teraz schodzę tą samą drogą, chociaż tam już prawie do połowy zeszłam, ale tam nie ma końca i wcale nie jest prościej, więc schodzę tą skałą. Ach.